No witam, witam. Czas na kolejną porcję Gwinta. Ostatnio były potwory, dziś pora na kontrolne Skellige, czyli korsarze w pełnej krasie, oczywiście od pana Interlopera. Stosowny link w opisie. Jedziemy.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
No szykuję się, szykuję. Zobaczymy, co mi z tego przyjdzie. Okej, maligany dość oczywiste. Czyli piesek i konik. No i teraz zobaczmy, co tu mamy. Nie jest tak całkiem najgorzej. No mamy jeden okręt. Nie mamy niestety jeszcze dostępu do drugiego, ale nic straconego. Dobra, gramy go od razu. Zaraz się przekonamy, jak tutaj nasz kochany Nilfgaardczyk, no właśnie, miałem być, jaką kontrolą dysponuje. Już coś wiemy na ten temat. Hop. No może tak. Tutaj pamiętajcie, żądza krwi 1, zablokuj kartę. No i dlatego właśnie tak zrobiłem. Czyli już nas nie obchodzą. Nie obchodzą nas te wszystkie negatywne konsekwencje. No bo widzicie, szał 3, czyli jeżeli siła by nam spadła do 3, no to karta leci. No dobra. To proszę bardzo. Abordaż. Obłąkany korsarz. Ciach.
Krew na żaglach, grom wśród mórz.
I ciach. Oczywiście. Przebijamy, więc raczej nie będzie chciał pasować. Tu mamy idealny cel pod ładunek umiejki. <laughs> Dokładnie wyliczone 3 punkty.
O! Xavier lubi to.
Nie ma lepszego obucha niż twarda czaszka.
Okej. Trochę szanuję, nie powiem. Robimy tak. I w sumie tak.
Holger Czarna Ręka znów na swoje drakary werbuje. Co ty na to?
Bo jest większa szansa, że pozbieram te obrażenia na pancerz. Okej. Aha, w ten sposób. No dobra, ale to nie ma tego złego.
Nie, już nie boli.
Bach. I już. Xavier już spełnił swoje zadanie. A pan musi się obejść smakiem ze smakiem. Tak. Dobra. Jest dobry pomysł. Pomysłem byłoby też dobrać coś jeszcze, ale na razie jest ok. Lecimy. Najpierw
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
tak. On jeszcze nie wie, czy będę chciał bleedować, czy nie. Spoiler, będę chciał. W tym momencie po prostu mogłem sobie chcieć zagrać do siódemki i jakiś carryover porobić przez to, że będzie zagrywał jednostki i nabijał mi pancerz. On jeszcze nie wie, czego się spodziewać. A ja już się cieszę, bo mam na łapie trzy jednostki, przy których pancerz jest na wagę złota. Bardzo ładnie. Niestety nie masz już coup de grace.
Myślisz, żeście wygrali? To pomyśl raz jeszcze.
Dobra. No i już będzie trochę trudniej. Bach, bach.
Ran Anilis.
Okej.
Tego się nie spodziewaliście, co?
Zrobimy tak.
Chcesz przejść, to płać, inaczej cię nie przepuścimy.
I tak. Żeby nie było głupich pomysłów. Nie mógł za szybko się pozbyć tych okrętów. No dobra. I co teraz? Okej.
Dobrze, przejdź do rzeczy.
Spoko. Szczerze? Czemu by nie? Idealnie mieliśmy pancerza tyle, żeby nie odnieść żadnych obrażeń. Przypominam, że on zagrał Calvate'a, więc ma same najmocniejsze karty na łapie już. Przynajmniej tyle, ile mógł dobrać.
<laughs> Popatrzcie, co też kot przyniósł.
No i tyle. To był dla nas dobry sygnał.
Egroto dum anima est, spes est.
Dalej już by się zaczęło robić niebezpiecznie, a tak możemy faktycznie mieć Last Say'a. Coś tam wyciągnąłem. Na pewno cieszy to, że zmusiłem do użycia ładunku umiejki. No i że zbudowałem sobie... Okej, dobra, musimy zmaliganować dziką więź, żeby Wabiorn miał sens. Aha. <laughs> Troszeczkę liczyłem na obłąkanego korsarza, ale
Alherzen.
tak nie jest źle. Widzę, że on tak raczej ostrożnie.
Ważne jest, żebym nie zagrał jeszcze magicznego kompasu, bo nadal mam 3 karty w deku. No i tak się właśnie marnuje zdrajczyni na taniec, co nie jest moim problemem. Więc Wabior, dzika więź.
Rozsądek jest dla słabych!
Robię kolejny punkt pancerza. Okej, po prostu.
Niech przybywają. Powitamy ich.
I już.
Oj, powitamy.
I zaraz kolejny punkt będzie, tutaj po tym jak wjedzie krwawienie.
Żelazem i ogniem.
Czyli tu już mamy 8, zaraz będę miał 9. Tak, Hjalmar może zrobić potężne zniszczenie.
Chcieliście bal, to go macie!
Okej. <laughs> Dobra. To już jest moment na magiczny kompas i niekończącą się podróż. Czy ty tam masz Sirocco w tym deku? Nie ukrywam, że wolałbym, żebyś nie miał. O.
Prowadzi mnie wielkie słońce.
Okej. Dobra, no <laughs> cóż.
Przez morza, śladem przodków.
Dworujesz sobie, przyjacielu?
Tak, coś tam sobie dworuje. Jeszcze tutaj, żeby nie było wątpliwości. Żebyś nie rozdawał statusów. Raz, dwa, trzy. Dobry removale. Tak właśnie, czekaliśmy na pana Arto.
Nie zamierzam siedzieć bezczynnie.
Tylko że w tym momencie... <laughs> Tak. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, żeby nie było przypału. I szczerze mówiąc, Lepiej zrobić tak. Więcej dobrego będę miał z tego Bjorna. Ty nie masz teraz celu.
Nie muszę ci upuszczać krwi, abyś cierpiał jak jeszcze nigdy w życiu.
Dokładnie. Ja mogę spokojnie. W sumie. Dobra, po prostu zrobić tak. Ej, miałeś Sirocco i nie chciałeś mi usunąć scenariusza? Naprawdę? Przedziwne. Dobra, no.
Mój cel? Nie ma go na żadnej z map.
Po prostu. No i całkiem mocny removal. Dobra. <laughs> Ej. <laughs> Jak to? Ale dobrze. Zawsze jest ładnie pogonić Nilfgaardczyka. Mile widziane. To jeszcze jeden meczyk.
Śmierć to dopiero początek!
O. Czerwona monetka. Więc nie płaczemy z tego powodu. I znowu dość oczywisty mulligany. Patrzę tylko na szybko. Nie, udało się niczego nie zbrikować. Dobrze. To będą Wiedźmini, prawda? Tak.
Kolejny pojedynek z bryłą lodu?
To kolejność działań następująca. Oczywiście Drakkar. Super. Dla nas tylko lepiej, bo jak będzie chciał, a pewnie będzie chciał użyć ładunku Humility. O, okej. To tylko nam pomaga.
Zagrajmy sobie dziką więź. I wodza z wyżyn. Czemu nie? Będziemy mieć troszeczkę tych raise tutaj, więc zawsze chętnie przyjmiemy jakąś dodatkową opcję z obrażeniami.
Jeśli nie będziesz wystarczająco szybki, wiatrak grzmotnie cię kijem.
Pytanie, czy dobrą decyzją z jego strony było zużycie próby traw, żeby się pozbyć mojego Drakkaru, zamiast zboostować takiego Wiedźmina.
Dbaj o swoją broń, a ona zadba o ciebie.
Może dobrą. Pewnie dobrą. Anyway, teraz gramy w Abiorna. Od razu.
Rozsądek jest dla słabych!
We flotę łupieżców wypada konik. Dajmy tu. No i oczywiście tu. No, w tym momencie już jesteśmy punktowo do przodu. W następnej kolejności będziemy grać abordaż. No, musi to zacząć robić. Oba. Okej. No nie udało mu się od razu zdjąć Drakkaru. Dlatego też się cieszyłem, że mamy więcej jednostek do dyspozycji.
Lepsza jedna prawa ręka niż dwie lewe.
Ale ja nie lubię trenować na grzebieniu.
Całkiem sprytnie.
Jeśli nie będziesz wystarczająco szybki, wiatrak grzmotnie cię kijem.
Ale my tutaj też możemy sporo zyskać. Dobra, abordaż tu. Obłąkanego korsarza.
Krew na żagle, gnom wśród mórz.
No i spróbujmy, nie? Nie wyszło, ale to nic. Okej. To nieco będę miał tutaj. Raz, dwa, trzy, czyli mam już zapał. Dobra, zagrajmy sobie.
Płyniemy, walczymy, kradniemy. Pełen
To będą 3, czyli 18 i pewnie spadną wilki z Skellige, czyli kolejne 2 punkty po mojej stronie. Ten wyjdzie na 0. Wiecie co? Ale że nawet nie zdążył zagrać maski? Serio? <laughs> Kurde. A, Jezu, no przecież czemu miał trafić? Dobra, trudno.
Dobra, może tutaj się coś uda jeszcze nabić.
To tylko draśnięcie.
O, dziękuję. No nic, no to idziemy na długą po prostu. Co może nie być dla nas takie zupełnie najgorsze na świecie. To się nam przydało. Nie. Chcę mieć Lasceja. W razie czego postaram się dobrać wszystkie potrzebne rzeczy i będę rzucał piratów, żeby wygnywali mi karty ze szczytu deku.
Nienawidzę potaj.
Okej. To chyba dość, dość mocna inwestycja jak na suchy pas. Intrygujące. I czemu tylko jedną kartę zagrałeś? Dziwne, dziwne rzeczy. Dobra, tyle. No chyba Xavier nie jest mi potrzebny, nie? No. Git. Czyli tak... Ej, co tu się dzieje?
Ruszysz się wreszcie? Czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
Przepraszam, ale nie rozumiem.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Dobra. Potrzebuję jeszcze jednej jednostki. <laughs> Za moment. Dobra, no bez znaczenia. Proszę.
Wyskakuj ze wszystkiego!
Czyli w tym momencie mogę dobrać tylko te dwie. Zawsze jest to jakaś tam może i nie głupia opcja.
Czy zamiast tego mogę potrenować na wahadle? Jestem w tym znacznie lepszy.
Anyway. Lecimy z niekończącą się podróżą oczywiście. Wiadomo, poniżej 3 kart w deku, więc magiczny kompas działa tak jak Pan Jezus powiedział. No nie, no nie. Ależ hamuwa.
Dobrze. Dobrze.
Holger Czarna Ręka znów na swoje drakary werbuje. Co ty na to?
Fajnie, że dałeś mi 5 punktów, ale jednak <laughs> liczyłem na coś innego. Ale nie przejmujemy się, bo patrzcie. A, dobra, niepotrzebnie się pospieszyłem z tą kartą Rejzy.
Ostatnie słowa?
Błąd. Tutaj przecież milion punktów mogłem zyskać. No, nie róbcie tak. Absolutnie głupia rzecz. Debilne zachowanie z mojej strony. Gdybym się wstrzymał z tą Rejzą, to milion punktów bym jeszcze zrobił z Hjalmara. Głupie zagranie. I wstyd mi trochę.
Blizny? Nie, już nie bolą.
Nie wiem. Pach. Ty sobie idź. Bo widzicie, tutaj mam strasznie dużo pancerza. No i w momencie, gdybym zagrał najpierw Hjalmara... Czekaj, co tam poszło? Aha, żertwa. Najpierw Hjalmara i wokół niego, albo najpierw tej jednostki i wokół i między nie Hjalmara, to po zagraniu tamtej karty Rejzy wszystkie te jednostki wzmocniłyby się o tyle punktów, ile tu mam pancerza. No to jest masakra. No ale co? Dobra. Zagrajmy sobie w ciemno. Nie wiem, no bez znaczenia chyba, nie? No tak, jakoś czułem, że mogę sobie zagrywać. Zakazany rytuał jest teraz przypałowy, bo niszczę swoją własną jednostkę, nie? Więc szczerze mówiąc, to jest chyba moment na Justiannę, żeby wyzerowała tutaj. O, coś źle policzyłem. Wydawało mi się, że wszyscy spadną. Ale niweluję mu finishery potem za liczbę Wiedźminów.
Zaraza.
Bez kitu. <laughs> Dobra, no będzie trzeba zdiskardować po prostu, nie? Okej.
Ja.
<laughs>
Ostatni oddech Bogu.
No i zobaczymy. Okej, no to z mojej strony discard. Chociaż? A nie. Dobra, miałem mówić, że może trafię w jego siódemkę, ale ja mam ósemkę tutaj, więc robimy tak. Nie wiem, bez znaczenia. Klikam, bo skoro jest opcja, to trzeba. No i pięknie.
Jak żyjesz z mieczem w ręku, to wypada też z nim zginąć.
Tyle. Nice. A przypominam, że mogłem mieć o wiele więcej punktów, gdybym się nie zagapił z tym Hjalmarem. No więc pamiętajcie o tym, bo to naprawdę może być mega. No przecież ja tam miałem po ile? Po 12-15 punktów pancerza. No to sobie pomyślcie, że przecież o tyle punktów każda z tych kart jeszcze by się zboostowała. No więc byłoby jeszcze bardziej przekonujące zwycięstwo. No ale tak czy siak. Skelligijczycy zrobili robotę. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.